Cześć, witam na kanale Projekt Konsola T V w grze The Elder Scrolls Online Tamriel Unlimited na PlayStation cztery, ale jest ona również dostępna na Xbox One. Jest to gra M M O R P G od Bethesdy, ZeniMax Online Studios. Jest to premierowy odcinek serii, w której właśnie zamierzam grać w tego teraz darmowa, darmowego, znaczy typu buy to play, nieobarczonego abonamentem M M O od Bethesdy, M M O osadzonego w niezwykle popularnym i fajnym, przede wszystkim klasycznym, e, uniwersum, jakim jest, jakim są Scrollsy, jakim jest The Elder Scrolls, M M O R P G na P S cztery, na Xbox One, świetna wiadomość. E, drugie, takiego dużego kalibru M M O R P G na konsolach stacjonarnych po Final Fantasy czternaście. Dwie gry są po prostu wielkimi kobyłami, które, em, no, zachęcają do siebie, em, tysiące, setki tysięcy graczy. Em, ja właśnie zdecydowałem się ograć, ogrywać Tamriel Unlimited, głównie z tego względu, że, e, jest to premierowa produkcja, a druga sprawa, że jest to świetna produkcja utrzymana w jednym z moich ulubionych uniwersów i, e, powziąłem sobie właśnie za, za zadanie udostępniać właśnie filmiki, właśnie, mm, nowe materiały, rozwijać nasz kanał, e, wrzucać kolejne serie, żeby no, ten kanał jak gdyby był zróżnicowany, był kanałem dla każdego. A wiem, że jest dużo, dużo fanów Elder Scrolls, a przede wszystkim dużo fanów gier M M O. Stąd też decyzja o wprowadzeniu, mm, na kanał TESO, popularnego TESO. Cóż, ja wybrałem sobie, e, wysokiego elfa, kobietę, mm, która będzie, em, czarodziejką. Dostałem już tam któregoś questa, muszę odnaleźć członków załogi.
Get me out of here. I didn't see them until I was almost on top of them. Their ships are all along the western shore. I'm sorry.
Okej, udało się zrobić zadanie.
Thank you.
Cóż, TESO, o TESO można mówić godzinami. Mm, to jest bardzo udany tytuł według mnie. To nie jest też M M O, które jest dla wszystkich, bo to nie jest takie M M O, w którym tylko i wyłącznie walczymy. No tu, tu są gracze postronni, którzy też wykonują jakieś questy, walczą ze sobą. Ym, I w trakcie roz-, od-, rozgrywania, mm, no, poznacie o-, bardzo mnóstwo graczy, którzy coś tam, e, gdzieś tam robią, tak? I to jest na pewno bardzo fajne. A z drugiej strony, no świat. Chcę wam pokazać też świat. No to jest okolica, w której ja teraz aktualnie się znajduję. Mam ją odkrytą. Tu jest trochę w wyższej perspek-, w większej perspektywie cała wyspa, na której ja się znajdowałem, której, po której mogę się poruszać. No to jest już dość duże miejsce.
Tutaj, trochę wyżej, jeszcze wyżej, mam już kontynent, tą wyspę na tle tutaj pobliskich kontynentów i to już robi wrażenie, bo to jest dość, dość, ja jestem tak naprawdę malutką kropeczką w tym wielkim świecie. No tu jest mnóstwo, mnóstwo różnych prowincji. Na y, świat to jest Cyro, Cyrodiil, a całe Tamriel, czyli całe uniwersum Tesa jest o, o, osadzone właśnie w tym wielkim kontynencie, na planecie Nirn. No to jest ogromny obszar, który będziemy właśnie eksplorować w świecie TESO, do którego też Was zapraszam. Jeżeli tylko ktoś gra, jeżeli tylko ktoś chce grać, to zapraszam. Mój nick Juve myślnik M G. Możemy grać razem. Mi to kompletnie nie przeszkadza, nawet zachęcam, bo gra jest świetna. To jest jedna z pierwszych lokacji, takich większych, w której się znajduję. To są takie questy poboczne, nie jadę głównego póki co wątku, bo chcę sobie rozwinąć tę postać. Generalnie um, ja chodzę z mieczem, ale chodzę po prostu z tym mieczem tak na odczepkę, bo mam tutaj jeszcze um, tak, mam nową, nową broń. Ona jest dość słaba, moja, w ogóle moja bohaterka jest póki co dosyć słaba, ale bardzo, bardzo chciałem zagrać w TESO, mm, głównie nie z tego powodu, żeby grać, jak zawsze w gry M M O R P G w Guild Wars pierwszego, pamiętam, pierwszy Guild Wars było rewelacyjne. No grałem w Prophecies, potem w Factions. Grałem albo ninją, tam był taki ninja, bo zabójca, już nie pamiętam jak się nazywał. Grałem też zawsze wojownikami, takimi typowymi tankerami. E, o, leży jakiś gracz, bo go zabili, ale nie mogę go uleczyć, bo nie mam tych gemów. Się dziwne. Tak, i wracając do poprzedniego wątku, to zawsze grałem tankerami, a w TESO chciałem sprawdzić, jak to się gra um, w skórze czarodziejki. I stąd też ta moja decyzja o czarodziej, bo myślę, że to jest troszeczkę trudniej się gra, to po pierwsze, a po drugie pewnie jest większe zróżnicowanie. Te klasy w TESO i rasy są zupełnie inne niż w innych grach i to jest jeden z tych takich no, najważniejszych powodów, dla którego warto się zainteresować TESO, bo to nie jest taka gra, mm, gdzie są orkowie,
Well, at least. Oh, this.
gdzie są krasnoludy.
Yes, yes, that's all of them.
O, dostałem tasak, no tasak, dostałem aks jakiś, tak, halabardę bodajże.
Now let's.
No cóż, możemy spróbować. Nie, lepiej nie. Rzućmy okiem. Mam tylko jednego questa, okej. Po prostu się już tam wybiorę.
Świat jest zróżnicowany, jest na pewno bardzo ładny. Przede wszystkim jest utrzymany w tym takim mm, świecie Bethesdy, klimacie Bethesdy.
I'm, I'm sorry, I can't help you right now. I'm very busy and there's a lot to do. Oh, all right then. What was it? Right, the supplies. Two of, I'm not upset. Not at all.
Okej, muszę poszukać y, jakichś zapasów, ale nie jest to daleko. W ogóle zapadła noc i... O, jest, ale jest tutaj tych punktów zainteresowania dosyć dużo. Nie ma tu nic, ale to chyba będzie tu gdzieś w środku, tak mi się wydaje. A ja muszę znaleźć dowód na to, że ktoś podłożył tutaj truciznę. Tak, znalazłem.
Hold it right there.
O, i od razu zostałem zaatakowany. Ale jeden taki przeciwnik nie stanowi dla mnie absolutnie wyzwania. Cóż, udajmy się do niej. Podpytajmy, o co chodzi.
Did you find anything? Thank the stars! You found the problem. Hold on to that. The captain will want to see it. A, a uniform? Hmm. Must have been a cut purse. They're always hanging around the docks waiting to steal away with some cargo. Be careful around here.
Tell me what you found. Good, good.
No jak widzicie, póki co to jest takie bieganie, jesteśmy posłańcem, tak naprawdę biegamy z miejsca na miejsce, nie, nie dzieje się tu nic tam szczególnego, ale ja tu staram się przyspieszać.
Get back! Why should I... Fine. You're no guard. Thank the stars! Quickly, we don't have much time. They're coming. I know you're just a distraction. Listen closely. Veiled Heritance. They're planning an assassination attempt on the Queen at the temple. No. Only what I've seen and heard. Please, you must warn the Queen. She's in grave danger and the guards here. Oh no.
Good work, citizen.
O, dzieje się coś, coś nieładnego. Okazuje się, że on tak naprawdę jest świadkiem spisku na królową.
Shut your mouth. You're under arrest.
Ale zobaczcie, jak wykończeń-, wykończona jest gra M M O. Jak wyśmienicie wykończona jest gra M M O w dzisiejszych czasach na konsolach nowej generacji. Jak to wszystko wygląda, jak ten płomień rozbija się o te kafelki. To jest no, nowa generacja, nowa jakość i według mnie no, chociażby z tego powodu warto się tytułem interesować. Okej, ukończyliśmy tego questa, ale kolejnego kapitana musimy odnaleźć. Dzisiaj trochę nie powalczymy, trochę pobiegamy. Tam u góry widzicie, to jest jedna taka wielka, w-, mm, taki przedmiot u góry, takie jak gdyby statek kosmiczny. To jest coś innego, to jest jak gdyby taki jeden wielki portal. Ja to wczoraj odkryłem, gdy grałem. Stamtąd wydobywałem się takie naprawdę bardzo silni przeciwnicy i, e, no tam jest taki jak gdyby grupowy quest, kiedyś go wam pokażę.
Hold. I must speak with you. Ah, my errand runner. So good to see you again. Stop right there. On my authority as captain, you're under arrest. Under suspicion of conspiracy to regicide. What's that in your pack? Do-
I takim oto sposobem zostałem wtoczony, w-, wpędzony do, do więzienia.
Raz.
Ale on mi
This one. Is there anything?
pomoże, tak myślę.
They don't think. Yes. Do you go around it?
Okej. Ja często przyspieszam te dialogi, żeby wam nie spoilerować, bo wierzę, że wielu się skusi na, na TESO. Cóż, teraz powinniśmy wyjść i powinno być już piękny świat. Znowu noc, trudno. No cóż, to, to jest TESO. Kolejne odcinki pojaw-, będą się pojawiać sukcesywnie. To jest gra, z którą naprawdę warto, warto się interesować. Piękna, wyjątkowa, świetna oprawa graficzna, ale i muzyczna. E, gra, która bardzo mi się podoba i już nawet ten wstęp, on się trochę bardzo ciągnie. To są takie zadania, tak jak widzicie, trochę bardzo mm, powtarzalne. Jesteśmy jakimś posłańcem. Póki co to się naprawdę bardzo długo rozkręca, ale wierzę, że później, ja wiem, że później mm, będzie naprawdę o wiele, o wiele lepiej, a graczy jest naprawdę mnóstwo, więc jeżeli tylko szukacie wspólnego grania, TESO, The Elder Scrolls Online, Tamriel Unlimited, jak najbardziej polecam, pozdrawiam, zapraszam na bloga, kanał, cześć!